Who do you think you are? You say you wanna talk, but all I'm hearing is a monologue. Who do you wanna be?
Co?
Tata.
To kawa mamy. Tak, mamy. Została nam już połowa drogi. Będziemy jechać jeszcze jakieś około 2 godzinki. Właśnie zajechaliśmy na stację. Robert poszedł sprawdzić, czy w łazience jest przewijak, bo by się przydało tego pana przewinąć i nakarmić. A tak w ogóle to jeszcze z wami się nie przywitałam w tym vlogu, także witam Was. My jesteśmy właśnie w drodze na nasz pierwszy turnus rehabilitacyjny. Dobra, przewijak jest, poszli się przewinąć, zaraz wracają, nakarmimy Stasia i ruszamy dalej w drogę. Może teraz, zanim zapomnę, ponieważ w przedostatnim vlogu padło pytanie w komentarzach, co tak naprawdę daje pionizator Stasiowi, na co wpływa, co poprawia i tak dalej. W sumie nie wiem czemu, dlaczego sama nie wyjaśniłam tego na początku. W sumie ani razu o tym nie wspomniałam, co tak naprawdę daje pionizator Stasiowi, a jest on kluczowy w dalszym rozwoju, w dalszych postępach i nie wyobrażamy sobie bez pionizatora dalszej rehabilitacji. Także pionizator ma na celu, głównie ma na celu odtworzenie wzorców ruchowych, jak i poprawienie funkcji lokomocji, poprawia układ oddechowy, układ krążenia, układ pokarmowy, przede wszystkim poprawia perystaltykę jelit, co jest bardzo ważne w przypadku Stasia, ponieważ on ma pęcherz jelito neurogenne. Również poprawia funkcję pęcherza i to również jest ważne w przypadku Stasia, ponieważ pęcherz również jest u Stasia neurogenny, ale również pionizator i pionizacja poprawia stan psychiczny małych dzieci, czy prawda ludzi dorosłych, bo ludzi dorosłych z niepełnosprawnością również się pionizuje. Witam się z Wami pierwszego dnia turnusu, nagrywam kolejnego dnia. Staram się mówić cicho, ponieważ Stasio śpi. Jest już po wszystkich dzisiejszych zajęciach. Wczoraj nie kontynuowałam nagrywania, ponieważ dużo czasu nam zajęło wczoraj tutaj zameldowanie się, ustalanie planu zajęć. Potem byłam już po prostu wyczerpana całym tym dniem i nie nagrywałam, także witam Was dzisiaj. Jesteśmy już po wszystkich zajęciach. Stasio każdego dnia ma 7 zajęć. Zajęcia nie są godzinne, trwają po 30-45 minut, w sam raz jak dla takiego maluszka. Niestety z wielką przykrością i bólem serca muszę Was poinformować, że nie będę w stanie nagrywać na zajęciach. Jest zakaz, nie wolno nagrywać Nic, co dzieje się podczas zajęć, z tego względu, że na sali jest po prostu, są inne dzieci, więc trudno. Ale będę nagrywała pomiędzy naszymi zajęciami i tym, co robimy po zajęciach. Tak czy siak jakiś vlog na pewno skleję z tego wszystkiego. Zaczynamy dzień od godziny 8:30, zaczynamy dzień masażem. Masaż trwa około 30 minut, później mamy zajęcia na sali, mamy integrację sensoryczną, trójpłaszczyznową terapię stóp, zajęcia z logopedą, 2 razy rehabilitację metodą Bobath, czyli tą samą metodą, którą Staś ma na co dzień. Tutaj w ośrodku jest naprawdę dużo dzieci, sporo, naprawdę sporo. Myślałam, że będzie nas o wiele mniej. Niepełnosprawność tych dzieci jest różnorodna, jest dużo dzieci z problemami neurologicznymi, troszkę mniej z problemami takimi fizycznymi jak Staś jest najmłodszy tutaj. Jest jeszcze jeden chłopczyk 17-miesięczny, ale jednak Stasio jest najmniejszy. On tutaj robi po prostu furorę. Ja jestem taka bardziej wycofana i nie wiem, jak zagadać do ludzi, a Staś wszystko robi za mnie i tak. To jest mój taki malutki przełamywacz lodów. Pierwszy dzień już za nami. Jak oceniam Stasia po pierwszym dniu? No, myślę, że sobie naprawdę dał świetnie radę. Był lekko rozkojarzony, starał się postawić wszystko na swoim, pokazać swoje ja, ale nie, tutaj naprawdę są bardzo konkretni ludzie, konkretni fizjoterapeuci i nie dają się Stasiowi bardzo dobrze, bo mi właśnie na tym zależało, żeby nikt nie zważał na to, że on płacze czy czegoś nie chce, tylko po prostu go przycisnąć i ćwiczyć z nim. Staś w miarę szybko się dostosował. Dzisiaj zobaczymy, jak będą wyglądać kolejne dni, ale naprawdę jeżeli chodzi o ten pierwszy dzień, to świetnie sobie dał radę. Teraz biedulek odpoczywa po obiadku. Myślę, że będzie spał pewnie z 2 godziny. Mamy godzinę 14:41. Chcieliśmy iść dzisiaj na spacerek. Są tutaj zwierzątka, koniki, kozy, jakiś kotek ponoć biega, więc chciałam pokazać Stasiowi, ale pogoda jest okropna, jest około 7 stopni, więc nie wychodzimy. Jutro ma być cieplej, także po jutrzejszych zajęciach na pewno skorzystamy z pogody. Ja Wam zaraz pokażę mój pokoik, jest malutki, ale pokój to pokój, wiadomo, my tu ze Stasiem się spokojnie mieścimy. Łazienka jest super i jest wanna, z której już wczoraj korzystałam. Jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to pewnie widzieliście moje wczorajsze zdjęcie. Tak, dobra, ja zaraz Wam to wszystko pokażę. A więc tutaj mam łóżeczko, całkiem spore, ze Stasiem spokojnie się mieszczę. Gorzej byłoby na przykład, gdyby był Robert i Antek, ale dla mnie i dla Stasia w sam raz. Mam tutaj szafeczkę nocną z lampką. Mam mini lodówkę, więc wszystko mogłam, to co chciałam sobie zapakowałam. Stoliczek, telewizor, w którym nawet jest SK, jakieś tam hity, więc mogę sobie puścić jakąś muzyczkę. Tutaj mam łóżeczko turystyczne dla Stasia i on sobie pięknie tutaj śpi.
Lustro. Mogę sobie popatrzeć na swoją stylówę, także nie jest źle. Tutaj mam szafę, zapalę światło, żeby bardziej było widać. Szafa jest całkiem pakowna, wszystko co chciałam spakowałam. Jest podwójna, można tutaj też powiesić, na dole też coś jest. Wyżej też jest szafka, także dla całej rodziny. W sam raz. Teraz przechodzimy do kibelka. Bardzo obawiałam się o łazienkę, bo wiadomo, że jak to jest w takich właśnie ośrodkach, te łazienki zazwyczaj są zaniedbane, a ta naprawdę jest bardzo fajna, ładna, przejrzysta, obszerna, na pewno większa niż moja, więc dla mnie każda łazienka jest duża. Lustro, zlew, jak w łazience wiadomo, mamy tutaj wannę, tak dostosowaną, prawda, pod potrzeby dzieci z niepełnosprawnością. Tutaj <laughs> mamy sedes, wiadomo, tron jak tron, podłoga, kibelek, pierwsza klasa. Wanna jest mała, ale ja się spokojnie w niej zmieściłam. Stasiu uwielbia kąpiele. Wczoraj siedział 45 minut i dalej, dalej chciał wychodzić. Nie, dalej nie chciał wychodzić. Także no, z tym nagrywaniem tutaj może być różnie. Myślałam, że jednak będzie taka opcja, że mogłabym ponagrywać Stasia podczas zajęć. To na pewno byłoby o wiele ciekawsze niż takie moje tutaj gadanie, ale no postaram się coś nagrać. No wiem, że dużo osób też liczy na to, dlaczego moja bluzka jest brudna. To jest dobre pytanie. Dobra, ja powiem szczerze, że obiadem się nie najadłam, ale był bardzo dobry właśnie jeżeli chodzi o posiłki. Na razie zjedliśmy tylko kolację wczoraj i dzisiaj śniadanie i obiad. Uważam, że jest ok, ale nie najadłam się, dlatego że nie chciałam po prostu nakładać na talerz nie wiadomo jakiej porcji i po prostu jakby zabierać ludziom jedzenie. Także ja zaraz idę sobie coś odgrzać. Jest mikrofala do użytku, lodówka duża, czajnik, jednak ja swój czajnik wzięłam z domu. Z tego względu, aby zrobić Stasiowi szybko na rano kaszkę, gdyby wstał wcześniej niż jest śniadanie, bo śniadanie mamy o godzinie 8, a Stasio na przykład może wstać o godzinie 6, może być głodny, także mam swój czajnik, <laughs> mam nawet toster z domu, tak, w razie gdybym ja też zgłodniała i chciała zrobić sobie coś na ciepło, też mam toster, czajnik, no.
Who do you think you are? You say you wanna talk, but all I'm hearing is a monologue.
Odzywamy się już kolejnego dnia, nawet nie wiem którego, bo nie mam tutaj w ogóle poczucia czasu. Dni bardzo szybko mijają. Chyba jest wtorek? Chyba jest wtorek, tak. Już jesteśmy po wszystkich zajęciach. Stasio jest po drzemce, jesteśmy po obiedzie i tak naprawdę mamy już tylko i wyłącznie czas dla siebie, więc wyszliśmy na spacerek. Co? Będę nagrywała z takiej perspektywy, ponieważ jak się zatrzymuję i chcę coś powiedzieć, to Stasio zaczyna płakać, on już jest naprawdę zmęczony. To był kolejny intensywny dzień.
Także jest marudny, mimo że miał drzemkę, to nie bardzo mu się teraz cokolwiek podoba. Myślałam, że spacer troszkę załagodzi sprawę. Niestety nie. Jutro mamy troszkę lżejszy dzień, ponieważ nie ma naszej pani od zajęć na sali. Także będziemy mieli ponad godzinę przerwy w środku naszego planu zajęć. Może to dobrze, może Staś troszkę bardziej się zregeneruje i będzie miał siłę na dwa ostatnie dni turnusu, bo my w piątek już wracamy, ale pewnie już o tym wspominałam. Staś tak naprawdę jest tutaj najmłodszym uczestnikiem, a wczoraj uczestniczył w 7 zajęciach, czyli wypełnił cały plan. Dzisiaj również miał 7 zajęć, także jest naprawdę nieźle, ale widzę po nim jednak to zmęczenie, no bo my tutaj nie przyjechaliśmy odpoczywać, tylko po prostu ciśniemy ile się da. Są to naprawdę żmudne ćwiczenia, trudny czas, ale Stasiowi bardzo potrzebny. Później po takim turnusie zrobimy tygodniową przerwę od rehabilitacji, żeby mógł się zregenerować i mieć po prostu siłę już tak na normalne nasze zajęcia.
Who do you wanna be? You say you're really deep, but I can tell you don't know what that means. You can swim in shallow waters, but it's gonna get you nowhere. And I'm way too good to waste my time on boys like you. Can you speak without a filter? Can you give me something better? I bet you do.
Stasio! Daj buzi. Dawaj buzi szybko. Szybko, szybko, szybko. Kuku. Szybko dawaj. Kuku.
Baba.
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 Baba. My już jesteśmy <laughs> po kolacji. Zaraz zabieramy się za kąpiel. Mam nadzieję, że dzisiaj Stasio pójdzie troszkę wcześniej spać niż wczoraj, bo na przykład wczoraj położył się spać koło 21, wstał po 6 i dzisiaj widać po nim to zmęczenie jeszcze bardziej. Także no zaraz... <laughs> Także zaraz... <laughs> Co ty robisz? <laughs> Także zaraz zabieramy się za kąpiel i mam nadzieję, że zaraz skończy się ten dzień. Ja też potrzebuję odpoczynku. Ała, wplątał mi się paznokieć. Kolejny mi odpada i wplątał mi się we włosy. Też jestem zmęczona, też potrzebuję odpoczynku. Jednak wiecie, jak to jest cały dzień sama z dzieckiem, tak naprawdę 24 godziny na dobę. Dużo się dzieje, dużo rzeczy trzeba dopilnować samemu. Także no. Ja zaraz wskakuję do wanny, zaraz, no tak za 2 godzinki. Wskakuję do wanny i będę robić sobie spa. Co zrobiłeś sobie na tej bluzeczce?
Mokry jesteś?
Baba.
Dacie wiarę, że on do mnie wołał mama pa, czyli mama patrz. I pokazywał mi, że ma mokrą bluzkę. Nerwos. Idziemy myju myju?
Mimi.
No mimi. Będzie się chlupał?
Ada.
No dobra, to idziemy.
Ada.
Odzywam się już jakiś czas po turnusie i tym nagraniem chciałabym podsumować nasz wyjazd. To był nasz pierwszy turnus, ale zanim wejdę głębiej w ten temat, chciałabym powiedzieć, że bardzo ciężko było z nagrywaniem w tym ośrodku, zwłaszcza na sali podczas zajęć obowiązywał kategoryczny zakaz nagrywania z powodu obecności innych dzieci, jak i również fizjoterapeutów, także no musiałam uszanować ten zakaz i po prostu nie byłam w stanie nagrać większości rzeczy, zresztą też nie obnosiłam się tak bardzo z kamerą, prawda, na korytarzu czy tak dalej, no bo tam też byli inni rodzice i też nie chciałam jakby naruszyć ich prywatności, więc nagrywałam tyle, ile mogłam, tyle, ile się dało pomiędzy zajęciami, pomiędzy jakimiś tam obowiązkami. Także materiał wydaje mi się, że nie jest zbyt długi. Nie pamiętam, ile już nagrałam, bo to, co teraz do Was mówię, nagrywam już chyba prawie miesiąc po turnusie. No. Ale myślę, że nawet kawałek takiego filmu być może dla kogoś będzie bardzo przydatny. I tak jak wspomniałam wcześniej, to był nasz pierwszy turnus, dlatego ciężko jest mi ocenić, jak tam rzeczywiście było, czy było dobrze, czy niedobrze pod względem zajęć, ponieważ ja nie mam porównania do innych ośrodków. Jak na razie mogę powiedzieć, że było ok. Ja z zajęć byłam bardzo zadowolona. Stasiowi zostały przygotowane głównie zajęcia ruchowe, wzmacniające. Także myślę, że pod względem zajęć było ok. Stasio miał dziennie 7 zajęć po 30 minut. Jak dla takiego maluszka to jest całkiem sporo, tym bardziej, że był to pierwszy turnus. Już po trzecim dniu zauważyłam po Stasiu, że jest dosyć zmęczony. Już pod koniec leciał na oparach, że tak powiem. To był pięciodniowy turnus. Także jak na pierwszy raz myślę, że taka ilość dni dla takich małych dzieci jak Staś jest wystarczająca. A jeżeli chodzi o sam ośrodek, ja nie oczekiwałam prawda, jakichś super warunków. Było ok, było znośnie, pokoje były czyste, sam ośrodek również był czysty, przystosowany do dzieci z niepełnosprawnością. Mi głównie zależało na tym, aby mieć w pokoju własną łazienkę, aby mieć w łazience wannę i takie moje małe oczekiwania względem tej łazienki spełniły się, no bo rzeczywiście miałam w pokoju łazienkę.
Miałam lodówkę w pokoju, miałam telewizor, Stasio miał swoje oddzielne łóżeczko, ja miałam swoje łóżko, miałam jakąś szafkę nocną, lampkę, także pod tym względem naprawdę było ok. Kwestia posiłków, tam mieliśmy 5 posiłków, jeżeli nic nie pomyliłam, to było chyba 5 posiłków, śniadanie, potem była zupa, obiad, podwieczorek, kolacja, 4 posiłki, były 4 posiłki. Jadłospis myślę, że był bardziej przystosowany pod dorosłych niż pod dzieci. Ja miałam problem troszkę tam, aby nakarmić Stasia. Na szczęście nawiozłam ze sobą dosyć dużo jedzenia, także Stasio nie chodził głodny. Posiłki były czasami takie wymyślne, Staś nie chciał tego jeść zazwyczaj, ale na szczęście można było fajnie dogadać się z panią kucharką, aby podać coś innego dziecku. Na przykład ja codziennie, no może nie codziennie, ale tak co drugi dzień prosiłam z rana, aby Stasiowi przygotować jakąś jajecznicę, bo on bardzo lubi. Także tutaj panie kucharki w ogóle nie robiły pod tym względem problemu. Fajnie można było się dogadać. Jeżeli chodzi o atmosferę, to wszystko było na plus. Poznałam kilka fajnych mam, z którymi spędzałam czas, gdy nasze dzieci ćwiczyły na sali. Jadłyśmy razem obiady, chodziłyśmy na spacery, plotkowałyśmy, jak to baby, prawda, wiadomo. Było bardzo fajnie, naprawdę. I teraz chciałabym powiedzieć coś, ale tak nie do końca wiem, jak to ubrać w słowa, tak aby to nie zostało źle odebrane. Bo ja zanim pojechałam na turnus, sądziłam, że tak psychicznie i mentalnie przygotowałam się na to, z czym będzie mi dane się spotkać. No ale nie do końca tak było. Rzeczywistość kolejny raz troszkę mnie uderzyła i potrzebowałam kilku dni, aby tak troszkę to przetrawić. Pomimo, że ja jestem mamą dziecka z niepełnosprawnością, to na co dzień z tą niepełnosprawnością nie spotykam się. Nie miałam też w przeszłości zbyt dużego doświadczenia. No po prostu nie miałam nigdy doświadczenia z niepełnosprawnością. Teraz sama jestem mamą takiego dziecka. Jednak tej niepełnosprawności w tym ośrodku było bardzo dużo i ona była bardzo różnorodna. Zazwyczaj dzieci miały problemy takie bardziej neurologiczne. Staś chyba był jako jedyny, który miał takie problemy bardziej ruchowe, fizyczne. Rodzice tych dzieci również byli różni, niektórzy byli bardziej wycofani, niektórzy bardziej otwarci. A do czego zmierzam tak naprawdę? Uważam, że cały ten pobyt był dla mnie naprawdę bardzo ważną lekcją. Być może to, co teraz powiem, zabrzmi zbyt oczywiście. To, co powiem, będzie zbyt oczywiste. Tak, właśnie o to mi chodziło. Być może oklepane, ale uwierzcie mi, że naprawdę w życiu ważne jest to, aby doceniać to, co się ma, bo tak naprawdę każdy z nas ma w życiu ciężko, nie tylko rodzic dziecka z niepełnosprawnością, ale po prostu każdy z nas, człowiek, coś w życiu przeszedł i myślę, że wiele z Was tak ma, że myśli sobie, że to, co teraz się dzieje, to jest koniec świata, Sytuacja totalnie bez wyjścia, ciężko, ciężko i w ogóle kaplica, ale jeżeli spojrzymy na to wszystko zupełnie z innej perspektywy, może okazać się, że wcale nie mamy najgorzej i tak naprawdę ktoś obok nas dopiero może mieć ciężko. Ja również tak mam. Ja również często swoje problemy wyolbrzymiam, często panikuję i wszystko widzę w czarnych barwach. Ale to doświadczenie rzeczywiście pozwoliło mi spojrzeć na chorobę Stasia troszkę inaczej i jednak cieszyć się z tego, co mam, bo mogłoby być, czemu nie? Przecież mogłoby być naprawdę do dupy. Dosłownie mogłoby być do dupy, a Staś rozwija się moim zdaniem super pomimo swoich problemów. On nie odstaje od innych dzieci pod względem intelektualnym. No ma problemy ruchowe, ale co ja na to poradzę? No taka jest choroba. Ja myślę, że z naszych problemów wychodzę obronną ręką i jakby z każdym doświadczeniem jestem silniejsza i tak naprawdę z choroby Stasia wychodzi wiele pozytywnych rzeczy i umiem to wszystko jakby obrócić właśnie w dobre rzeczy. <laughs> Chyba powtórzę dwa razy to słowo. To miejsce tak naprawdę skłaniało mnie do przeróżnych refleksji. No niepełnosprawność to nie jest tylko problem pod względem ruchowym. Ona dotyka przeróżnych aspektów i tak naprawdę te aspekty mogą przekreślać normalne życie, a choroba Stasia na całe szczęście nie przekreśla nam normalnego życia. Mamy swoje problemy, często jest pod górkę, ale co, no Staś rozwija się naprawdę bardzo dobrze, ja jestem za to cholernie wdzięczna, doceniam to, co mam, bo każdy z nas, rodzic dzieci z niepełnosprawnością, ma różne doświadczenia. Niektóre są łatwiejsze, niektóre są trudniejsze. U wielu z nas jest po prostu niepewne jutro, nie wiadomo co w którym momencie, że tak powiem, pierdyknie. U nas również istnieje takie ryzyko, bo jak wiecie, Staś ma wodogłowie, ma zastawkę w tej główce i z nią może być różnie w każdej chwili, ja nie mam na to wpływu. Także tak, no, myślę, że każdy z nas, rodzic, tak naprawdę kończąc taki turnus może wyjść z takim samym właśnie doświadczeniem. I ja kolejny raz właśnie wzięłam to na klatę i ja tak czasem mam, że doceniam coś i widzę to tak bardzo w pozytywnym świetle, ale później jakby na chwilkę o tym zapominam, znowu jakby wpadam w ten wir swoich problemów, no i nie widzę nic poza tym. Także no cieszę się, jestem naprawdę wdzięczna za to doświadczenie.
I myślę, że nieraz w życiu będę miała takie przypominajki. Myślę, że to jest bardzo ważne, żeby właśnie nie zapominać o tym, w którym miejscu już jesteśmy, bo moglibyśmy na to miejsce pracować bardzo wiele lat, a moglibyśmy tak naprawdę w tym miejscu, w którym jesteśmy, nigdy się nie znaleźć. Tak, naprawdę. Doceniajcie to, co macie, cieszcie się dniem dzisiejszym, korzystajcie z życia. Problemy to zawsze etap, ja zawsze to powtarzam, że to jest etap i prędzej czy później te problemy się rozwiązują, chociaż ja też czasem zapominam, że to jest tylko etap, ale cieszę się, bo często jednak dostaję te kubły zimnej wody na twarz i jakby znowu zaczynam widzieć to właśnie w tych pozytywnych barwach. Dobra, kochani, ja już kończę tego vloga, ponieważ obudził się Stasio, właśnie siedzi obok mnie w krzesełku. Co do turnusu, my mamy kolejne w planach, najprawdopodobniej w październiku, ale oczywiście zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, czas pokaże i tak dalej. Mam nadzieję, że podobał Wam się vlog z turnusu. Przepraszam, że tak długo na niego musieliście czekać, ale w którymś tam z vlogów już Wam wyjaśniałam, jaka była u nas sytuacja. Chorowaliśmy, także już nie będę powielać tego tematu. No i co? Do kolejnego. Pa!